My w grupie jesteśmy, co nie?
Tak.
Dobra.
Tak, jesteśmy cały czas.
Znaczy tak powiem szczerze, że te ślizgi są, nie wiem, czy to tylko jest, wiesz, kwestia tego, że beta jest sprzed 2 miesięcy, czy co. Bo te ślizgi to powiem ci, że to cuda się dzieją. One są tak, tak mocne, te ślizgi, że nie wiem, dla mnie to tak mocne są, za mocne. Znaczy liczę, że względem tego, co teraz mamy tu, że to się trochę zmieni.
Znaczy wiesz, jak stan gry sprzed 2 miesięcy, to powiem ci szczerze, nawet nieźle to wygląda, wiesz? Nie jest tak aż tragicznie, powiem ci szczerze, licząc do poprzednich bet, w które graliśmy.
Dobra, ja to w czołg. Więc od razu spawny.
Ja już na topie z naprawiarką. Jest kilka rzeczy, które mnie wkurza.
O, na mapę mi wyskoczył. <laughs>
O, celownik mi przestał się machać.
No może coś się zbugowało, no w końcu to jest ten. Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, z tych 128 graczy ok, ale nie wiem, te AI jest wkurzające moim zdaniem.
No są trochę, ale powiem ci szczerze, nawet patrząc na tą mapę, bo ona jest duża, to te 128 graczy, powiem ci szczerze, się rozbija po tym spokojnie.
Ta, nie ma tego takiego kondensacji.
A czy wiadomo, jak, znaczy wiesz, wiadomo, jak się spotka większa ilość graczy na jednym punkcie, to czuć, ale tak to powiem ci szczerze, nie czuję, że tu jest 128 osób.
Aha. Dupa blada, nie mam tego. Nie mogę ten, Norex jest dowódcą, no, ale...
Norex, oddaj dowództwo.
Nie, dobra, nie chcę dowodzić, tylko niech rzucę. Mamy helkę.
Nie mogę jej zaspotować.
To kamo.
Stała.
No nie strzelaj, po co? Po smoka po to rzuciłem, żeby się skryć. No a teraz to już...
Ja do niej nie strzelałem, ja już wysiadłem i od razu zacząłem naprawiać.
Nie mogę, mam... Uszkodziła mi wieżę. Ma ktoś, żeby walnąć do niej czymś?
Nie.
Gra przed nami. Pojazd.
Ta.
No dobrze, dobrze.
Patrz, jak się przyczepiła.
Za wysoko lata, nie mogę podnieść się na nią.
O, dostałem logistyczną tą. Strasznie szybko to narzędzie się przegrzewa i mało cię naprawiam, powiem ci szczerze, wiesz?
No mi już rozwalił wieżę. Dawaj go, Norex.
Ja tu cały czas spawam.
Możesz, Norex?
Musiałem tego cofnąć, sorry. Ale ją obiłem trochę.
Nie. Dawaj, bo ona obita jest, dawaj. Dobra, rozwalona.
Dobra, 100% mamy.
A, wieżyczka uszkodzoną.
A i ten, nie wiem, czy zauważyłeś, Paweł, jak wbiegasz, jak wchodzisz do pojazdu na strzelca, to ja mam tak przypadkiem, że przez, nie to jest tak, jak wiesz, że wchodzisz i celujesz od razu, tylko wejdziesz i musisz odczekać, nie wiem, około 1,5 sekundy i dopiero wtedy możesz ruszać działem. Że nie jest tak, wiesz, że wchodzisz i od razu celujesz.
No, nie wiem. Nie widziałem.
No, mówię ci.
Goście są, gością na wprost. O, nie, a zabiłem go. Jest. Lewa.
Na wprost coś? No mi celownik macha się, nie widzę nic.
Góra.
Ta, widzę go.
Uszkodzili nam. Na blisko! Zabity.
Pawam.
Plecy, a. Najlepsze jest to, że wjedziesz na samochody zaparkowane, one ci robią DMG.
No.
Przyznaję się bez bólu, nie umiem latać tą rosyjską.
Dawaj, skakuj. Dawaj, idziemy ten punkt spróbować.
No, jest tak z tym działkiem.
Dawaj, Norex na nas i będziesz osłaniał z piechotą.
A mogę helką?
Jest gościu.
No, tu skoczył.
Dół, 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 dół. Dwóch.
Jeden zabity.
Tak, wiem, dostałem asystę.
Ale działa lepiej, więc wydaje mi się, że serwery się odciążyły. Serwery trochę powodowały to, że gra działała jak działała.
Od lewej, od lewej.
Góra nad nami.
Dostali?
Próbuj ich spotnąć. Na dole są gdzieś.
No nie, nie ten. Nie dam rady, powiem ci szczerze.
Zabiłem?
Nice. Gdzieś tu jeszcze jest.
Nad nami może jest. Ta, nad nami.
Nie, przed nami, ty.
Kładzik, kładzik, kładzik przed wami.
Obiłem go, jest nad nami.
Ty uszkodził mi. Nie mogę jechać.
A jest, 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 widzę go. Zaraz go zdejmę. Chwilkę.
Dobra, zdajmij go, ja będę Pawła naprawiał.
Skakuj, skakuj.
Czekaj, naprawię cię.
Skakuj, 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 skakuj.
Już jest.
Bo spawna mają. Co ty, Norek, zrobiłeś?
Misklika E zrobiłem, nie ten klawisz.
Ja pierdyle. Na blisko.
Ten jeden jest nad nami, jego obiłem. No, czekaj.
Jeden na plecy.
Zabiłeś go?
Biega tu koło nas.
Jezu, ja cię, Paweł, przepraszam, ale ja ci za bardzo nie pomogłem. Strasznie tym celownikiem rzuca znowu na lewo, na prawo i na lewo.
Jadę do was pojazdem, pelotą. Będę was osłaniał w sensie jako...
Czysto na punkcie.
Czysto.
W samochodzie. Zabity.
No widzę. I to jest gościu. Nie mogę go zespotować.
Tu to znaczy gdzie?
Przy siatce był. Dobra, czekaj, spawam.
O, jak z przyszłości przyleciałeś. Gdzieś jest, faktycznie.
O, widzę, o Jezus, ile tu ludzi jest.
Czysty punkt mamy. Ktoś biega? A, dobra, widzę. Tu jest. Jest na żółtych. Dobra, dawaj na ten, na C1, C1. Gdzieś przy żółtych jest. Uważaj, Norek, są w ten, właśnie. Tu przy żółtych. Ten.
Widzę, widzę go.
Nie, nie, mówię do Szymka. Jest ten.
Mhm.
Jest na mapie, zobacz.
Tak, widzę, widzę. Poczekaj, po niego pójdę.
A, znowu mam niedodane te achievementy do broni.
To wbiegłem, nie wiem, co w biegu zmieniam.
Jest gościu. Obiega mnie. Nie widzę go.
Też go nie widzę. Dobra, jadę na punkt.
Okej.
Jest po lewej, jeden po prawej.
A, widzę.
Górka.
Plecy dostajemy.
Mhm.
Z prawej.
To Norex przyjechał.
A jest, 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 jest. Gdzieś.
Tutaj, o nie, dobra, to nasz.
Jeden typ jest gdzieś na punkcie.
I górka znowu.
Zabitych, trzech, jednym strzałem.
Okej.
W kontenerach jest, w kontenerach, prawa, prawa. Dobrze, Norex, osłoniłeś. Idź Norexa na prawej. Ja uciekam w tunel.
I Szymon.
No, między kontenerami, jak coś.
No, plecy dostaję. Nad tunelem. Zabił mnie. Góra.
Ta jest nad tunelem, prawa strona.
Asysta.
Dobra, cofaj, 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 żeby ten się nie rozpierdzielili. Jest przy drzewie. Kurde, nie mogę go spotnąć. Helka. Helka, wal, wal, ty gdzieś tam. No. Masz rakiety pod dwójką.
Rozwalona? Rozwalenie?
No jest. Na punkcie są. Byli. Dobra, skakujesz, Szymon?
Tak, jadę z tobą. Czekaj, naprawię cię może.
Chodź, nie ma co. O.
Dobra.
Góra, kład. Wybuchy takie filmowe są w tej grze.
<laughs> Norex, zbugowałeś się i u mnie siedziałeś obok pojazdu.
To jest dobre połączenie, pelota i czołg. Aha, to nieźle.
No.
Ale ten tunel ma klimat.
No fajnie jest. Tak samo między D1 a D2. Dobra, co mamy za ten? Jest tu minimapa, że powiększyć? Nie, nie można.
No nie ma właśnie, no nie ma.
Alfa 1 i F1. Gdzie jest F1? Po prawej, dobra, na F1, co?
No dobra, spoko. To jest ich przy nich respie.
Dawaj, Norex, oznaczaj. To, no tak. Gość, gość. Nie, to drzewo jest. Helka w powietrzu, transportowa.
Tam widzę. Nie strzelam. I gościu na spadochronie leci. Odciął się. Przypiął się. Zabity. Pierwszy kill.
Bojowa nad nami.
No to strącaj ją. Chłopie. Gościu po lewej.
Goście, goście. Po lewej.
Samochód za nami.
Ale to nasz.
Jesteś pewny?
Tak. Gościu nim przyjechał.
Patrz, patrz teraz. No, nie, nie ma destrukcji.
Nie wyszło. <laughs> Jakbyś w kota grał.
No. To nie patrz teraz.
Trzy gości tu jesteś na punkcie.
Aha.
A fajnie też pisze, że ile gości jest na punkcie.
Znaczy, nie, no, ja nie do końca jestem z tego przekonany. Za łatwe to jest.
Duża przewaga, tak?
Dobra, C straciliśmy. C straciliśmy.
Norek?
Wracamy w tunel.
Czołg na mnie był.
Co Norexa zabiło?
To nie, czy...
Tak, czołg tam był. Niedaleko was, po prawej stronie, na tym wzgórzu to byliście.
Prawie.
Nie, za wolno, nie, za wolno te pociski lecą. Dobra, w tunel. O, ty. Robi się taka brzydka pogoda, czołg włączył tego. Włączył światła.
Aha.
No, cool.
A, to ja mam granatniki z przodu, wiedziałeś o tym?
Tak. Mhm. Goście po prawej. W domku.
Na domku.
Dobra, jedziemy na Charlie. Skakuj ty. Czy zablokujemy się. No ale po co? Po co?
Nie, muszę naprawić to w tych działkach, bo to jest masakra. Oczy bolą. To nie wiem, chyba że to u mnie coś jest źle nastawione.
Uwaga.
<laughs> Zabiłem?
Jeszcze. Są na punkcie. Na blisko. Prawa.
Dostał. Maloła, ten chłop.
Jest, no ma. O. I prawą patrzcie.
Samochód na wprost. Jedzie do nas.
Gdzie? Mówię. Dobra. Bronimy się w tunelu na razie.
Dobra. Nad nami są. Trzeba uważać.
No wiem, wszędzie są. Dobra, na prawej.
Coś do nas strzeliło. Tak, ja już wysiadłem, naprawiam. Norek, zrób tarczę. Jak tak szybko jedziesz, to nie mam jak naprawiać.
Jeszcze jeden po prawej, dwóch na prawej, po prawej, po prawej.
Dobra, wychylam się. Jeden nade mną.
Tak, po lewej stronie. Dwóch po lewej.
Naprawiasz, Szymon?
Po prawej.
Tak. Widzisz, poczekaj, bo mi się ta zagrzała.
Jeden.
Ona się długo ładuje.
Chodź, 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 szybko, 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 bo mam 13 HP.
Człowieku, jest wojna. A ja widzę, jak mu dostało hit injektory.
No widzę właśnie. Nie, nawet to idzie. Jak cię na full przyspawam, to idzie, idzie. Dobra, ja nie będę wsiadał do ciebie, stoję za tobą, będę ci tylko spawał. Benek tam, kurde, killi robi.
Konsolowcy.
Gość nad sobą masz gości.
Człowieku po lewej tu.
Tak, nad nami, nad wami.
<laughs> Norex odfrunął.
Nad wami jest chłop.
Dobra. Czekaj, Szymon. Jest unlimited ammo, to wiesz. A właśnie, bo to jest szybki bieg jeszcze jest, przecież zapomniałem o tym.
Jaki szybki bieg.
Double tap W. Jak w kodzie.
Ty, ja mam ten. Czekajcie. Aha, dobra, popsułem, już nie mam.
Uwaga. Kto to rzucił smoke'a jakiegoś? Oni może.
Nie ja.
Dobra, uwaga, na blisko mogą być. Dawaj do nas, Norex, bo my potrzebujemy. No.
A, dobra.
Ten taki serpentajny. Dobra. Wysiądź, wysiądź, wysiądź.
A ten. Już wiem, dlaczego nie można strzelać przez sekundę, jak się wchodzi. Wiesz, jesteś od razu tak, jakbyś był na działku, ale animacja jeszcze jest wchodzenia.
Mhm.
Bo widziałem teraz siebie, jak wchodziłem, ja już byłem na działku.
O kurde, ten tunel to OP.
No pech.
Snajper jest na daleko, uważaj.
Ja jestem za tobą, z spawarką w ręku. Mogę, jak chcesz, to mogę wziąć drona i powylecieć i pospotować, jak chcesz. Bo mam.
Możesz spróbować. Helka jest. Dobra, cofam. Pomóż. Ja wyjeżdżam, ale to jest Helka.
Nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj, poczekaj.
Ja już nie daję jadę peloton jadę.
Czołg jest, czołg jest, czołg jest. Dostał.
Gościu ci wchodzi do tunelu jeden, zaznaczony masz.
To boty chyba, wiesz?
Nice.
Czołg jest, dostał.
Tak, masz czołg.
Postrzała jest. Dobra. Nie da help, nie da help, nie da help.
Dobra, już wychodzę z helki. Ale powiem ci szczerze, jak dostaję ten.
Dawaj, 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 dawaj. Punkty pewnie.
Dostaję, nie, dostaję asysty.
No to dobrze.
Dobra, jesteś na 100%, ja wracam do drona.
Dobra. Drugi czołg dojechał. To jest lewa. Dostaję.
Nie, bojowa jest nad wami.
Dwóch gości między kontenerami się chowa. Asysta znowu. Znowu asysta.
I tutaj coś od tej strony idzie.
Transportówkę mamy tutaj. Nie, poza moim zasięgiem jest. Dobra, potrzebuję ten. Nie mogę jechać.
Tak, leci do ciebie?
Nie mogę jechać, nie mogę jechać.
Dobra, idę już, idę, idę, idę już.
Gość jest na mnie, wróg jest na mnie. To ty? Na plecach ma wroga. Leży.
Ta, nie ruszaj się, nie ruszaj się! Zabij.
Zabiłem go.
Ja do niego strzelałem. Nie trzeba cię spawać?
Słabo.
Trzeba już.
Trzeba, no.
Ale jak on się położył na tobie, skubany.
No przecież mówiłem, info od razu. Długo trwało, żebym go rozjechał.
Długo, jeszcze ja do niego strzeliłem ze 3 razy, wiesz?
Góra nad nami.
Dobra, masz 100%. Ja wracam do środka.
Gościu mi jakiś wszedł. Karakan.
Wracam do środka i biegnę ten, do drona.
Dobra, została transportówka. Została rozwalona.
Nice.
Człowieku, ja mam 44.
Nice, nice, nice. Ja mam 5 asyst.
Nic nie powiem. To jest dzień zbicia czołgisty.
Czołgisty. Gościu was spadochronem.
No ja jeszcze...
Zabiłem go.
Norek, co ty robisz?
Człowieku, to jest za dużo czołgów na metr kwadratowy.
Ja stoję po prawej stronie i staram się cofać tylko do prawej.
Macie ten. Czopa. A mi lagnęło coś.
Wiem, a to... Norex powinien...
Dobra, ten chłop wyjechał.
Jest gościu po prawej, jest gościu po prawej.
Tak.
To nie można tego skanować. O, dostaję. Weź tego czopę, rozwal, ty, Norex, co? Słabo jakoś strzelasz, ty.
Dostał po punkcie. Jak nawróci go, rozjebę.
To wyjedź trochę, no kurde. Szymon spotuje cały czas.
Tak, tak. Ja wokół was sputuję. Jestem na dronie.
Rozwaliłem helkę.
Nice.
No dobra, no to co, mamy punkty. W sumie F stracone, A jest po naszej stronie, na górze.
To co, wracać do ciebie? Jedziemy gdzie indziej?
Możemy.
Wracam do ciebie.
Masz Norex kogoś?
Ale powiem wam, że ten dron jest naprawdę fajny. Czekaj, Norexa naprawię.
Jestem full.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest.
Dawajcie Alfę próbujemy. Chodź Norex za nami.
Okej, gotowy.
Przydasz się jako ten...
Żywa tarcza.
Nie, jako ściągacz samolotów, nie?
Joker są.
Jest przed nami, na wprost był typ. Zabity.
Ja nie widzę, bo mi ten celownik skacze. Tak już prawie koniec, bo...
Ty, no szybko jeździliśmy. Jedziesz z nami, Norex?
Tak, ja daję z wami.
Których 150 metrów za nami.
No my już na Alfę prawie.
No.
Norex i jego pomoc.
<laughs>
Ała, dostałem.
Żeby nas osłaniał przed są goście, bo przejmowaliśmy przed chwilą. Oho, lak jakiś był.
Ja nie, przed chwilą miałem laga, jak na tym byłem.
Mam.
Ała, dostałem pizdę, zaraz się rozjebię.
Gość na środku.
Norex, masz jakiś większy wachlarz słownictwa, czy?
Dobra, ja wysiądę. Zobaczę, co tam, jak tam punkt. Jest czysty.
No,
Przejmuję. Nie, jest jeden gościu gdzieś.
W budynku może być.
Na pewno nie w tym. W tym drugim. Zobaczę.
Jest spadochron, widziałem z drugiej strony. To nasz, dobra.
Nie wiem, gdzie on jest, powiem
Mi to gówno nie
Jest w
ci szczerze.
chce podjechać pod górkę, wytypy.
drugim budynku.
Ta, widzę go. Ale on jest na budynku.
Może być.
Ta, jest na. Dlatego go nie widziałem.
No i górą spróbuj rzucić.
Dobra, rzuca na budynek.
Nasz jest tam.
Poszły najdy. To jest drabinka, weszłem na budynek, ale już go nie ma.
Dobra, jedziemy.
Czekaj, już zaskakuję do ciebie.
Dobra.
O.
Brawo, Charlie schodzi znowu. Tylko pojechaliśmy z niego.
No, siedzą u góry na Charlie 2.
Pod nami.
Ta, jest między tymi. Zaświecił się. Czekaj, tu mamy gościa. Jeden zabity.
Jest, jest. Tam na dole.
Zabity. Dobra, zabiłem tego, co był koło nas. Jeszcze jeden jest.
Kurczę.
O kurde, trzech tu mam.
Czekaj, Szymon.
Położyłem się na razie.
Ja spadam, bo my jesteśmy, dużo ich idzie.
Nie, już nie miałem szans stąd wrócić, to było z sześciu.
Osłoniłem cię. <laughs>
Dużo ich tam.
No, dużo, dużo, dużo.
Tam chłop z pancką stoi.
Oni zeszli z tego C2. Na topie.
Dawaj, bo bawarę potrzebuję.
Już jestem.
Dużo ich idzie.
Ty, <laughs> spadłem.
No to
Biegnę już.
dużo ich idzie.
Byłeś na tym, koniec. Byłeś na urwisku, jak wysiadłem, to spadłem z urwiska. No ale dobra, wydaliśmy, to najważniejsze.
Najważniejsze.